Nad dachami dziś różowe płoną chmury, pełno ich na całym niebie. Z takich chmur, jak wiesz, różowy deszczyk pada, różowo pada na ciebie.
Śpiewać każdy może, trochę lepiej, trochę gorzej. Wzorem tekstu znanej piosenki Jonasza Kofty śpiewają dorośli i przedszkolaki. Z myślą o tych najmłodszych w Golubskim Domu Kultury odbył się przegląd piosenki przedszkolnej Przedszkolandia dwa tysiące piętnaście.
Mama pomaga ubierać się, do przedszkola prowadzi mnie, ja może tam codziennie obiad.
Na scenie Golubskiego Domu Kultury swoje zdolności artystyczne prezentowało ponad czterdziestu przedszkolaków w wieku od trzech do sześciu lat z Golubia Dobrzynia i powiatu, ale byli również uczestnicy z bardziej odległych miast, jak na przykład z Torunia.
Przegonić, utulić, ręki w lesie. A ja chcę rozkręcać zabawki albo rozkołysać huśtawki.
Festiwal Piosenki Najmłodszych Przedszkolandia prowadzony jest w Domu Kultury od wielu, wielu lat. Tak naprawdę jest to jedna z najpiękniejszych imprez, skierowana do najmłodszych, ale tak naprawdę też do dorosłych, ponieważ sam sposób prezentowania, sama aranżacja, zero stresu. Jest to tak cudowne, że tak naprawdę każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Nie ma pazerstwa, nie ma jakiegoś, jakichś póz sztucznie tworzonych na potrzeby bycia wyjątkowym. Jest to naturalne, cudowne i dlatego jest takie fajne.
Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziadkę Miki, posiadamy witaminki. Witaminki, witaminki.
Już we wczesnym wieku, na przykład przedszkolnym, zabawa muzyczna polegająca na słuchaniu muzyki, grze na prostych instrumentach i śpiewaniu pełni rolę ogólnorozwojową. Rozwija u dziecka zainteresowanie i uzdolnienia. Dlatego organizowanie festiwali takich jak ten motywuje młodych artystów do pracy. Liczną grupę występujących na scenie Golubskiego Domu Kultury wystawiło przedszkole publiczne z Golubia Dobrzynia.
Rokrocznie zawsze odpowiadamy na zaproszenia, dziękujemy za nie, korzystamy i uczestniczymy w takich imprezach, które na pewno rozwijają już zdolności, oswajają dzieci z, ze sceną, uczą kreatywności i na pewno ośmielają, tak? I myślę, że jest to fantastyczny początek dla tych dzieci. Możemy wyłapać talenty, które będą w dalszych latach rozkwitały.
Okazją do wyłonienia młodych talentów będzie ogólnopolski casting do telewizyjnego programu Mali i Zdolni, który odbędzie się dwudziestego siódmego czerwca w Golubskim Domu Kultury.
Mam nadzieję, że dzisiejsi goście, dzisiejsi artyści, którzy tutaj goszczą na scenie Domu Kultury, przybędą właśnie, żeby zaprezentować swoje walory i będą oni docenieni i trafią do wielkiego finału, czego ogromnie oczywiście życzę.
Niebieskie parasol, w takim deszczu, nie bałby się deszczu,
Młodych artystów oceniało trzyosobowe jury, któremu przewodniczyła Monika Gumiela, wykładowca ze szkoły muzycznej. Na co jury zwracało przede wszystkim uwagę?
Głównie zwracamy uwagę na walory wokalne, na dobór repertuaru, czy nie jest piosenka z za niskiej tonacji, a to się często zdarza, wtedy dzieci mają tendencję do nieczystego śpiewania, nie mogą się zmieścić w skali. Bierzemy też pod uwagę walory artystyczne, ogólny artystyczny wygląd, <laughs> przede wszystkim jeszcze muzykalność.
Zielonych noski mamy śmieszne, rączki granatowe, a piosenki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody. Czarne serca.
W kategorii pierwszej dzieci w wieku trzech lat wyróżnienia otrzymały Zofia Gutowska, Aniela Gazda, Kinga Cytowicz z Przedszkola Niepublicznego Bimbambino z Elgiszewa. W kategorii drugiej dzieci w wieku lat czterech wyróżnienia otrzymały Zuzanna Ryniecka i Maksymilian Kobrzyński z Przedszkola Publicznego numer dwa w Golubiu Dobrzyniu. Miejsca trzeciego nie było, natomiast miejsce drugie ex aequo otrzymali Wiktor Słupczewski z Samorządowego Przedszkola w Działyniu i Magdalena Kleps ze Szkoły Podstawowej w Borzyminie. Natomiast miejsce pierwsze zdobył Natan Petruszewski z Samorządowego Przedszkola w Działyniu. Natomiast w kategorii trzeciej dzieci w wieku lat pięciu wyróżnienie otrzymała Natalia Fydryszewska z Przedszkola Publicznego numer dwa w Golubiu Dobrzyniu. Miejsce trzecie Zuzia Paradowska, również z Przedszkola Publicznego numer dwa w Golubiu Dobrzyniu. Dwa miejsca ex aequo otrzymały Milena Barańska ze Społecznej Szkoły Podstawowej Stowarzyszenia Edukacji w Toruniu oraz Zuzia Pytel z Przedszkola Publicznego numer dwa w Golubiu Dobrzyniu. Natomiast miejsce pierwsze zdobyła Maja Pryba ze Szkoły Podstawowej w Borzynie. I w ostatniej kategorii dzieci w wieku lat sześciu trzecie miejsce zdobyła Nikola Murawska ze Szkoły Podstawowej w Borzyminie. Miejsce drugie Weronika Kwaśniewska z Przedszkola Publicznego numer dwa w Golubiu Dobrzyniu i miejsce pierwsze Marianna Kawa ze Społecznej Szkoły Podstawowej Stowarzyszenie Edukacja w Toruniu. Przypominamy, casting do telewizyjnego programu Mali i Zdolni odbędzie się w Golubskim Domu Kultury dwudziestego siódmego czerwca.